Dzień dobry, zapraszam na dzisiejsze wydanie Prawa w firmie. Proszę Państwa, kilka dni temu, dosłownie kilka dni temu, 6 września dokładnie, weszła w życie pewna regulacja, pozornie drobna, ale tak się składa, że te drobne kwestie niekiedy budzą największe problemy i są powodem sporych kłopotów. Tym razem chodzi o pozycję i prawa palaczy w firmach, zjawisko, jak wiadomo, masowe. W studiu witam fachowców. Pani Wioletta Żukowska jest ekspertem pracodawców Rzeczpospolitej Polskiej, a pan Przemysław Siemiątkowski w wydawnictwie Wiedza i Praktyka jest redaktorem naczelnym publikacji z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy.
Dzień dobry.
Jest sporo tych publikacji. Witam pana uprzejmie.
Dzień dobry.
Proszę państwa, na czym polega ta zmiana sprzed 3-4 dni?
Nowe przepisy, które weszły teraz w życie dnia 6 września, zmieniają definicję pomieszczenia higieniczno-sanitarnego. Obecnie takim pomieszczeniem są między innymi pralnie, jadalnie czy pomieszczenia, w których pracownicy wypoczywają. Z tego katalogu zostały wykreślone palarnie. Co oznacza, że obecnie pracodawca nie ma prawnego obowiązku zorganizowania takiej palarni w zakładzie pracy.
Aczkolwiek zakaz palenia w obiektach nadal obowiązuje oczywiście.
Tak, na terenie zakładu pracy oczywiście obowiązuje. I tutaj inspektor pracy nie będzie mógł już ukarać takiego pracodawcy mandatem z powodu braku takiej palarni.
Zarazem został usunięty pewna luka w polskim prawie, rzecz dosyć typowa niestety. Mianowicie była sprzeczność między tak zwaną ustawą tytoniową, a tymi przepisami dotyczącymi bezpieczeństwa higieny pracy, bo
Dokładnie tak. I od 15 listopada 2010 roku istniał pewien dualizm prawny, mianowicie po nowelizacji ustawy, tak zwanej ustawy tytoniowej, określono w tejże ustawie, rozszerzono katalog miejsc, w których obowiązuje zakaz palenia. Ustalono, że jest tak również w zakładach pracy. Wprowadzono nową definicję palarni i umożliwiono pracodawcom organizowanie miejsc do palenia w zakładach pracy, ale pod warunkiem spełnienia takiego wymogu, że ta palarnia musiała spełniać określone przepisami wymagania. Natomiast jednocześnie zapomniano o uporządkowaniu tej kwestii w przepisach BHP, w rozporządzeniu w sprawie ogólnych przepisów BHP. Tam w katalogu pomieszczeń higieniczno-sanitarnych, które pracodawca ma obowiązek urządzić, palarnie dalej istniały. One zniknęły dopiero właśnie 6 września tego roku, kilka dni temu.
no to ta drobna nieciągłość została usunięta i z tego się cieszmy, bo życie składa się właśnie z drobiazgów, także życie szefów i właścicieli firm. Proszę Państwa, ale to zostawmy literę prawa, bo to już jest wszystko jasne, palarni może nie być. Ale przełóżmy to na język praktyki. Czy to, że może, to znaczy, że nie powinna?
Niekoniecznie.
O właśnie.
Pracodawca jako ten podmiot profesjonalny, bardziej odpowiedzialna strona stosunku pracy, powinien zawsze przeanalizować możliwe następstwa, jeżeli chce zrezygnować z takiej palarni. Tutaj włącznie z możliwością zaprószenia ognia.
No bo palić nie wolno w zakładzie pracy, a pracownicy, lekko licząc połowa albo lepiej, to są palacze przecież. No i tu jest pewna dalej prawda?
Tak wynika ze statystyki, jeżeli chodzi o jednak jest no mniej, jednak w Polsce jest osób palących jest jednak mniej, ale należy się z tym liczyć, że w każdej firmie znajdą się osoby, które palą.
Niezgodność.
Dziś pracodawca bez żadnych wątpliwości, bo to istniały co do tego, do 6 września były jeszcze pewne wątpliwości w tym zakresie, czy pracodawca jednak musi, czy to jest tylko jego dobra wola. Od 6 września takiej wątpliwości nie ma. To jest jedynie dobra wola pracodawcy i jego decyzja, czy on taką palarnię zapewni w zakładzie pracy, czy też nie. I tu musi rozważyć, co mu się...
Jak on powinien kombinować?
On musi tu rozważyć, co mu się będzie bardziej opłacało. Zawsze to zależy od indywidualnej sytuacji. Załóżmy, że jest zakład pracy, w tym zakładzie pracy są pracownicy palący i niepalący, a jest zakaz palenia, ale jest określona grupa pracowników, która pali. Skoro pali, więc palić będzie, więc znajdzie zawsze jakiś na to sposób. Może wychodzić poza firmę, może palić w toaletach, może jeszcze inne różne sposoby stosować.
To świetna reklama na przykład dla restauracji, ci palący kelnerzy przed.
Właśnie, to zawsze działa dosyć odpychająco czy zniechęcająco, jeżeli udajemy się do jakiejś firmy jako klient, a przed tą firmą stoją ludzie, którzy palą. I tu pracodawca powinien to przeanalizować. Jeszcze jedną kwestią jest taka sprawa, na którą się zwraca uwagę, że na przykład w okresie zimowym pracownicy, którzy wychodzą na zewnątrz, no, narażają się na zachorowanie i tak dalej, co może powodować absencję, a w konsekwencji jakieś straty dla pracodawcy.
I urządzenie palarni, no, które w tej chwili nie jest już tak rygorystycznie obwarowane, w związku z czym jest prostsze i zatem tańsze. Tym niemniej, no, może to być jakiś koszt policzalny, podczas gdy to, o czym my tutaj mówimy, straty na imidżu, zwolnienia pracowników, no to jest trudniej policzyć, ale właśnie.
Aczkolwiek są to koszty, one nie są kosztami bezpośrednimi, ale gdzieś tam funkcjonują.
Jak pani sądzi, jakie myślenie będzie teraz dominować? Ta powiatowa firma średnich rozmiarów.
Myślę, że pracodawcy powinni kierować się przede wszystkim racjonalnością i zdrowym rozsądkiem w tego typu działaniach. Powinni zawsze przemyśleć konsekwencje, jakie mogą nieść tego typu zmiany i jednak skupić się na możliwości wprowadzenia takich palarni. Rzeczywiście to nie będą już takie koszty, jakie były wcześniej, więc takie rozwiązania mogą być jak najbardziej pożądane.
A swoją drogą te skasowane już przepisy nakładające obowiązek urządzania palarni, one chyba były dość powszechnie omijane. To jest taka moja obserwacja.
Tak, oczywiście one były dosyć rygorystyczne, począwszy od wymogu posiadania określonej liczby popielniczek, po nawet wymiary. Taka palarnia musiała przekraczać powierzchnię powyżej 4 metrów kwadratowych, a wymiana powietrza w palarni to co najmniej dziesięciokrotne w ciągu jednej godziny, więc to były w ogóle absurdalne wymogi.
Przepis był przepisem, tak.
A w dzisiejszych palarniach może pięciokrotne wystarczy, prawda? No bo sam fakt, że ona jest potrzebna, ta wymiana, to jest logiczne.
To jest logiczne.
Przepis był, no niestety, co tu dużo mówić, powszechnie, powszechnie omijany. Palarnie były organizowane, może nie tyle organizowane, co na zasadzie jakiegoś firmowego zwyczaju. Pracownicy zbierali się w określonym miejscu i po prostu tam oddawali się przyjemności nałogu.
A z punktu widzenia nadzoru to był taki przepis, po który się sięga w razie konieczności, prawda? Jak trzeba uderzyć, to kij leży, to akurat na przykład palarnia.
No, jeżeli się chciało znaleźć coś, oczywiście tak, na przykład palarnia. I tej możliwości już nie ma, to trzeba podkreślić, tak.
Więcej takich przepisów jest w zakresie, którym się pan zajmuje?
Prawdę mówiąc, można by znaleźć jeszcze.
Bo to jest sfera dość, dość przeregulowana, wydaje mi się.
To znaczy, były pewne tendencje w tym, żeby tę sferę odregulować, natomiast też trzeba uważać, żeby nie wylać dziecka z kąpielą, dlatego że czasem pewne uproszczenia mogą doprowadzić do pominięcia różnych ważnych, istotnych spraw, a musimy mieć świadomość, że chodzi o bezpieczeństwo, jednak w Polsce niestety jest duży poziom wypadkowości, niestety jest duży poziom wypadkowości.
A problem istnieje, wystarczy najnowsze zdarzenia przypomnieć. No i taki luźny stosunek do tego
Dokładnie, powinniśmy się skupić bardziej na sprawach, według mojej opinii, na sprawach dotyczących zapewnienia faktycznego bezpieczeństwa pracy pracownikom, a nie na kwestiach takich dosyć czasem dokładnie, bo to nie o to chodzi przecież.
wymierzania suwmiarką tam powierzchni palarni na przykład. A no właśnie, zgadza się pani z tym?
Tak, oczywiście te normy techniczne były absurdalne i no, nie można było tak naprawdę im sprostać, więc obecne rozwiązania są jak najbardziej dobre.
No to jedną sprawę, choć drobną, ale wydaje się, mielibyśmy załatwioną. Oby tak dalej. Dziękuję państwu uprzejmie za rozmowę.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.